Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Equus Strawberry. No i dzisiaj właśnie mamy taki początek. No i poopowiadam Wam pewnie coś, ale nie, że ten, tylko po prostu będę, będą powklejane albo zdjęcia, albo filmy, bo obecnie nie jestem w stajni, więc no. Zapraszam Was do odcinka. Jeszcze tutaj dodam, że ten film jest na specjał na pięćdziesiąt subów. Bardzo Wam dziękuję, jesteście naprawdę kochani. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Wam. Więc pewnie bardzo dużo osób kiedyś, którzy, które zaczęły jakkolwiek jeździć konno, myślały nad kupnem swojego konia. I właśnie dzisiaj poruszymy ten temat, czyli czy opłaca się kupić konia, ile tak naprawdę kosztuje koń i porozmawiamy sobie, czy opłaca się bardziej kupić, wydzierżawić, czy może w ogóle nie kupywać konia. Konie to wspaniałe zwierzęta i jeżeli chcemy konia, najpierw trzeba go kupić. A ile taki koń może kosztować? Są bardzo różne ceny koni. Jednak taki koń, który od-, będzie odpowiedni dla początkującego jeźdźca, to myślę, że to będzie koń, y, który będzie kosztował od dziesięciu do piętnastu, szesnastu tysięcy. Taki koń powinien mieć wiek od dziesięciu do trzynastu lat. Nie powinien być, y, za bardzo młody, tylko bardziej taki koń profesor. Może i Was nie zaskoczę, ale taki koń potrzebuje również sprzętu, a to kolejny jednorazowy wydatek. Taki koń będzie potrzebował między innymi siodła, czapraka, ogłowia, kantara i derki. Niektórzy, ym, będą, y, potrzebowali kilku derek. Więc myślę, że taki wydatek to o-, będzie około pięć tysięcy złotych. Oczywiście siodła mogą być również droższe, mogą kosztować dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia tysięcy, wtedy ten wydatek się powiększa, ale uznajmy, że bierzemy rzeczy takie z niższej półki. Wtedy siodło może kosztować dwa lub cztery tysiące. Przychodzi czas na coś, czego jest dosłownie najwięcej, czyli wydatki miesięczne. Tutaj już trzeba troszeczkę dłużej policzyć. I koń musi gdzieś stać i to jest kolejny wydatek, bo jeżeli rodzice nie zgadzają się na to, żeby koń był obok domu, to trzeba przecież opłacić pensjonat, który też nie jest za bardzo tani. Yy, ponieważ, yy, pensjonat na pewno jest w każdym województwie. Yy, w całej Polsce jest na pewno bardzo dużo pensjonatów. Yy, pensjonat może kosztować od ośmiuset do nawet tysiąca złotych, co jest mega dużym wydatkiem miesięcznie.
Trzeba wziąć też pod uwagę, żeby w pensjonacie były wszystkie rzeczy, które pozwolą Ci się jakkolwiek rozwinąć jeździecko. Taki pensjonat może kosztować nawet tysiąc złotych i taką cenę przyjmijmy. Żeby cieszyć się naszym wspaniałym przyjacielem przez jak najdłuższy czas, potrzebna jest pomoc weterynarza oraz kowala. Weterynarz jest potrzebny do odrobaczania, szczepienia i talinkowania zębów, a kowal oczywiście do podkuwania. To jest duży wydatek miesięcznie, może być to nawet dwieście lub wyżej złotych. Dalej mamy żywienie, ale żywienie konia to jest bardzo różnie z tym, więc po prostu no przejdźmy dalej, bo to zależy od wagi konia i od konia. Nawet jeżeli koń jest pod stałą opieką weterynarza, zdarzyć się mogą jakieś choroby lub kontuzje. Na to też trzeba być przygotowanym i trzeba mieć odłożone to kilka tysięcy, bo leczenie choroby lub jakiegoś urazu nie jest tanie. Na, na takie coś jest odłożone, według mnie powinno być odłożone tysiąc lub więcej złotych. To zależy już, czy uraz jest poważny, czy też to jest zwykłe zapalenie gardła, na które potrzebujemy tylko tysiąca złotych. Należy też przewidzieć opłacenie kliniki. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Ja chcę Wam naprawdę podziękować. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam pomogłam. W następnym filmie zajmiemy się tym, czy warto mieć w ogóle konia, czy warto wydać, wydać na niego pieniądze przez kupno, czy lepiej najpierw go wydzierżawić, bo ponieważ ten film i tak jest już bardzo długi. Pamiętajcie, że to był specjał na pięćdziesiąt subów, lecimy teraz po sześćdziesiąt i ja się z Wami żegnam. Bye!